Tym razem przyszła naprawdę. Łopaty poszły w ruch.
Głupiego robota, no bo co? To takie syzyfowe prace.
Dyplomowany baca. 140. urodziny pierwszego góralskiego generała.
Salwo!
Małe Klimki mają 25 lat. Jaw Dikh, chodź zobacz. Ogólnopolskie media po raz trzeci podały informację o ataku zimy na Podhalu. Tym razem przyszła naprawdę. Śnieg spadł w Zakopanem. We wtorek w mieście jego pokrywa wynosiła 25 cm, a na Kasprowym Wierchu 85.
Cieszy się pan, że już spadł śnieg?
Szczerze, no tak. W końcu już go brakowało u nas.
W Zębie, tak jak i w wielu innych miejscowościach, rozpoczęła się nierówna walka mieszkańców ze śniegiem odrzucanym przez pługi.
Pani, jo tako staro jeszcze muszę łopatować. Płakać mi się chce. Całe lato drabloj, a całą zimę łopatę w gości trzymaj. Trzeba ino łopatować. Jeszcze nam kazują chłodniki ładkidować, się wykształciły za nasze pieniądze, a teraz jeszcze nam starym dziadom kazują chłodniki ładkidować, zamiast oni mają tu robić. Idzie straż miejska. Mandat! Mandat!
Właściciele wyciągów wytoczyli działa, a właściwie armatki śnieżne. Temperatura w nocy spadła do minus 10 stopni. To idealne warunki do sztucznego śnieżenia. Wyciągi pod Nosalem ruszą już w ten weekend. Oficjalne rozpoczęcie sezonu narciarskiego planowane jest w Zakopanem na 14 grudnia.
Inauguracyjne zawody o Puchar Zakopanego, które odbędą się w sobotę 14 grudnia na stoku Polany Szymaszkowej. Dodatkowo zawody te będą miały podwójną rangę, gdyż będą zarówno eliminacjami do amatorskich mistrzostw Polski.
Ale to nie wszystko. Zakopiańscy przedsiębiorcy przygotowali dla turystów dodatkowe atrakcje.
Przedsiębiorcy, którzy wzięli udział w tej akcji, zaoferowali w swojej restauracji, w karczmach, w hotelach ceny o połowę niższe niż zwykle. Lista wszystkich atrakcji i ofert znajduje się na stronie Zakopane.eu w zakładce otwarcie sezonu zimowego.
Warto skorzystać, tym bardziej, że zima kusi swoimi urokami zarówno w blasku słońca, jak i w nocy. Na pytanie o to, czy śnieg utrzyma się do świąt, górale odpowiadają z wielką ostrożnością.
Święta za miesiąc to jeszcze może dwa razy zginąć i dwa razy nasypać to.
Początkowo nawet media wyśmiewały pomysł zarejestrowania zawodu bacy.
Był to nie lada problem, dlatego że na przykład juhasi to jest praca sezonowa. Kiedy oni szli do Urzędu Pracy się zarejestrować jako osoby bezrobotne na przykład w zimie, nikt nie chciał ich zarejestrować, no bo nie było takiego zawodu. Więc jakby pierwszy ten krok, mówię wprost, to było zarejestrowanie tego zawodu na liście zawodów rzemieślniczych, a później powstanie komisji egzaminacyjnej.
Żeby zdobyć zawód bacy z odpowiednim numerem ewidencyjnym, honorowanym nawet w Nowej Zelandii, musieli przejść paromiesięczny kurs i zdać egzamin. Na co dzień doglądają owiec, wyrabiają bundz i oscypki.
Gałeczkę się pieści tak, mężczyznę tak samo pierwszego, delikatnie, delikatnie, a jak się nie spisuje, to z tego potem pach.
Egzamin praktyczny nie był więc dla nich żadnym problemem, mimo że w komisji zasiadali nawet profesorowie uniwersytetów rolniczych.
Tata bacy już przeszło 20 roków, także ja też chcę iść w tym kroku. Od maluczkiego roku, maluczkiego pierwszym chłopcem byłem honielnikiem, potem juhasem, teraz bacą, no i a żeby to udokumentować, to trzeba jakiś papier. A czy się stresował? Nie, nie stresowałem się, bo robotę się na bacówce zna, przepisy się ma i stosuje się, no bo jak się ma oscypek z certyfikatem, no to się trzeba było troszeczkę podporządkować. To nie jest problem, troszeczkę papierkowej roboty, ale wszystko się da zrobić.
Jest to pierwszy taki kurs i pierwszy taki egzamin państwowy. Na początku podchodzili do niego trochę sceptycznie, uważając, że jakoś to pójdzie, ale jak dowiedzieli się, że jest to jednak komisja egzaminacyjna powoływana przez Izbę Rzemieślniczą, nadzorowana przez ministra, że jest to oficjalny dokument akceptowany w całej Unii Europejskiej, także zaczęli do tego bardzo poważnie podchodzić.
Do egzaminów przystąpiło 19 kandydatów w wieku od 19 do 53 lat. Wśród nich była nawet kobieta. Egzaminy teoretyczne składały się z dwóch części – testu i rozmów z kandydatem. To właśnie one wzbudzały najwięcej emocji.
Nie ma mowy o tym, żeby się tam człowiek gucał. A zresztą wie pani, jak jest rodzina, gospodarstwo, to nawet nie ma kiedy siąść, żebyś tam, nie? Praktycznie się ten po ten. No tyle, co tam się z tego kursu zapamiętało, wiadomo, te wykłady były takie dość obszerne, no to tam zawsze na pewno tak myślę, że coś się tam zostało w tej głowie, no a resztę zobaczymy. Będziemy liczyć na szczęście. <laughs>
Wszyscy kandydaci pozytywnie zdali egzamin. Kazimierz Furczoń i Piotr Kohut otrzymali tytuły mistrzowskie.
Oczywiście jest to formalność, to jest tak jak dzisiaj wymagane są prawo jazdy. Dzisiejszy baca zderza się z rejestracją oscypka, z przepisami unijnymi.
Dzisiaj zderzamy się z przepisami weterynaryjnymi, które musimy spełnić. Także nie można mówić, że nie ma się co szkolić.
Obchody 140. rocznicy urodzin generała Andrzeja Galicy rozpoczęły się w Białej Izbie, siedzibie zakopiańskiego oddziału Związku Podhalan. Odbył się tam wykład poświęcony tej niezwykłej postaci.
To nie jest takie codzienne, to się niecodziennie zdarza, że z chłopskiej chaty wychodzi generał. Ale zgodnie z taką myślą, że geniusze się rodzą właśnie w wiejskich chatach, właśnie takie coś miało miejsce.
Zorganizował i dowodził oddziałami podhalańskimi. Zaprojektował dla żołnierzy strój znany i prawie bez zmian obowiązujący do dzisiaj. 27 listopada, w dniu urodzin generała, Podhalańczycy oddali salwę nad jego grobem. Urzędnicy, działacze regionalni i rodzina złożyli mu hołd. W ludźmierskim sanktuarium odbyła się msza w intencji generała. W Nowym Targu zorganizowano sympozjum naukowe.
Jak bogata była jego osobowość, tak bogata będzie tematyka tej sesji. Będzie przedstawiany generał jako syn Podhala, jako żołnierz, patriota, ale także twórca, no i wreszcie regionalista.
W Nowym Targu zaprezentowano również książkę biograficzną pod tytułem Góral generałem, napisaną przez dr Aleksandrę Annę Kozłowską.
Myślę, że właśnie ta rocznica przypomni Podhalu, że generał Galica był ważną postacią i myślę, że będzie to z okazją, żeby robić akademię, a z tych akademii może wyrosną pomysły na jakieś tablice, może pomniki, może wspominki, może referaty, czyli to, co w narodzie ważne, to żeby przetrwała pamięć o niepodległej Polsce, a w tym wszystkim właśnie jak się miał Andrzej Galica.
Zaczęło się od regionalnego teatrzyku dziecięcego prowadzonego przez Marię Krupę i Andrzeja Kuboska. Swoją obecną nazwę zespół Małe Klimki przyjął w 1995 roku. Od ponad 20 lat prowadzi go pani Zofia.
Brali my udział w 9 programach telewizyjnych, głównie to były takie programy świąteczne, jakoś tam Polewacka, jakiś program bożonarodzeniowy, ubieranie, strojenie palm świątecznych. No ale też jeszcze jakieś tam inne po drodze były, jakiś program Ziarno i jeszcze kolejne. Co jeszcze? Występujemy właściwie kasie do, trochę my świata objechali, część Europy mamy już za sobą.
Młodzież chętnie garnie się do pracy w zespole.
Jestem w Klimkach od jakiegoś roku. Nauczyłam się dużo kroków. Po prostu lubię tu przychodzić, bo jest miła atmosfera. Jest dużo ludzi, mamy dobrego instruktora, który zawsze cię poprawi i powie, że tak jest źle i trzeba inaczej robić.
W zespole nie brakuje nawet tych najmniejszych, których sceniczne popisy wzbudzały zawsze największy aplauz.
Powiedzcie, ile macie lat i dlaczego przychodzicie do zespołu?
Ja 5,5, a ja 5,5.
A dlaczego przychodzicie do zespołu?
Bo tam się dużo uczymy śpiewać i tańczyć.
A ja lubię tańczyć.
Ze swoim jubileuszowym koncertem zespół wystąpił w Domu Ludowym w Kościelisku. Jeszcze tylko do 2 grudnia w Miejskiej Galerii Sztuki w Nowym Targu można oglądać wystawę artystów romskich. Wystawiane prace to pokłosie pleneru, który odbył się w Czarnej Górze w sierpniu. Inicjatorką organizowanych od 3 lat spotkań fotografów, malarzy i rzeźbiarzy jest rodowita czarnogórzanka.
Plener odbywa się na osiedlu romskim, to jest ważne, i wśród społeczności romskiej, ale też dlatego, że jak byłam mała, to pamiętam, że przyjeżdżały różne takie grupy z Polski i nie tylko z Polski, teatralne, artystyczne, które, nie wiem, pokazywały dzieciom różne przedstawienia, jakieś teatrzyki, artyści malowali, więc pomyślałam sobie, że dlaczego nie wrócić do tych samych tak jakby działań, które były realizowane dawno temu.
Wśród wystawianych dzieł są prace artystów romskich z Albanii, Hiszpanii, Serbii, Francji i Węgier.